Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Na pewno założę się, idę o zakład, że zadawaliście sobie pytanie: Mikaty, czy według ciebie Shelly przejmie gorącą strefę? Tłumaczę i objaśniam, nie wiem, zagrajmy Shelką. Samą zainteresowaną, więc ciśniemy. Jaka Shelly jest, każdy widzi. Atak taki średni i ona ma po prostu strzelbę. Ja mam do niej taki, powiedzmy, że kupiony, bardziej dostany gadżet, który pozwala mi zrobić z niej na jeden strzał snajperkę. Ponieważ e, trochę skraca, czy nie skraca, bardzo złe słowo, nie skraca, tylko zwęża jej atak, ale za to go bardzo mocno wydłużając. Więc tutaj z tego ataku, z tego strzału na średni dystans robi się strzał na dystans długi, przez co może ranić wroga, który jest, powiedzmy, że trochę dalej niż, na, e, niż blisko. I to jest tak jakby, okej, nie wiem, czy to będzie dobre na ten tryb, ale tak już zadecydowałem i tak jest. E, mamy dwadzieścia siedem procent do czterdziestu siedmiu, my to przegrywamy, więc mam nadzieję, że to wygramy. Naprawdę nie wiem, co się stanie. Dlatego, co tu się stanie, to zobaczymy. E, fajnie, udało się zatłuc, bo przydałoby się ultem rozwalić o właśnie to. Bum! O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi. I w tym momencie ee, Tick ma jedną przeszkodę mniej, żeby się za nią schować. I tak na dobrą sprawę powinienem tego ulta użyć, żeby te wszystkie przeszkody tutaj mu poniszczyć. Ponieważ oni mają w swoim repertuarze Ticka, a Tick, wszyscy wiemy, jest przekozak, jeżeli chodzi o e, przejmowanie strefy i tu może być właśnie to, co prze-, przeważy szale zwycięstwa na korzyść przeciwnika. Ale tutaj jeszcze nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, jeszcze nie przegraliśmy, jeszcze ciśniemy, co się tu stanie, sam jestem ciekaw, zobaczymy. Póki co jest masakra, bo osiemdziesiąt pięć procent do dziewięćdziesięciu siedmiu. Ej, czyżbyśmy to wygrali? Chyba tak. Dobra, okej, fajnie. To, co się stało, to jest po prostu coś wspaniałego. Z niczego udało nam się wygrać. Więc jeżeli zadacie pytanie, Mikaty, czy Shelly przejmie gorącą strefę? Ja wam powiem, pewnie, że tak, pewnie, że przejmie. Grajcie Shelką. W końcu jeden z pierwszych zadymiarzy. Na razie, trzymajcie się, miłego dnia.